Mówi, że świeca, która płonie, potrafi zapalić wszystkich wokół i tego Wam życzę na najbliższe dwadzieścia pięć lat minimum.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy wszyscy.
Gratuluję.
Szóstego października dwa tysiące dziesiątego roku poradnia psychologiczno-pedagogiczna w Nowej Dębie obchodziła swój srebrny jubileusz. Z tej okazji do Nowej Dęby przybyli między innymi poseł Mirosław Pluta, a także przedstawiciele organu prowadzącego jednostkę, starostowie powiatu tarnobrzeskiego Krzysztof Pitra i Jerzy Sudoł oraz radni powiatowi Jan Baracz i Jarosław Mączka. Nie zabrakło również burmistrza miasta i gminy Wiesława Ordona oraz obecnych i byłych pracowników placówki. Dzięki zaangażowaniu władz powiatu tarnobrzeskiego w poradni dokonano szeregu zmian.
Poradnia została wyremontowana, wyremontowane przede wszystkim łazienki, gdzie jest oddzielne pomieszczenie dla dzieci i dla personelu, gdzie otrzymaliśmy nowe pomieszczenie socjalne, gdzie można zjeść śniadanko, czy wypić herbatkę, czy zaprosić dziecko, które potrzebuje coś sobie tam przepić, czy, czy zjeść. Gabinety są odnowione, kolorowe, piękne, sprawiają zachwyt dzieci.
Informacje dotyczące działalności poradni można znaleźć w internecie pod adresem w w w kropka p p p n d kropka e u.